Cześć, ja nazywam się Gracjan i bardzo miło mi Ciebie widzieć na moim kanale. Jak tutaj już jesteś, to nie zapomnij subskrybować i lajkować. Moi mili, e, oto trzeci dzień e, drugiego cyklu B E P. Jak obiecałem, codziennie będę nagrywać chociaż kilka słów na temat, jak przebyłem ten, ten dzień. A więc jestem. Jakoby powiem Wam, że jest tak stabilnie bardzo. Właśnie zostałem pół godziny temu odłączony od, od chemioterapii i widzę, że zawsze tak progresywnie jakoby po chemioterapii nasila się jakoby tylko jeden symptom, czyli zmęczenie, które idzie w górę do około dwudziestej drugiej godziny. Podczas snu regeneruje się i rano można powiedzieć, że jestem pełny, super się czuję, super, no stabilnie się czuję. I podczas chemioterapii po prostu to się tak jakby zatrzymuje, czyli dzisiejszego dnia, jak już zostałem podłączony o dziewiątej rano, po prostu progresywnie coraz bardziej jestem zmęczony, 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 zmęczony. Właśnie teraz, jak ja zostałem odłączony, będzie to się nasilać. Inne symptomy to to już wiecie, że szumy w uszach, ale to też jest już stabilne. Po prostu po jakimś czasie się człowiek przyzwyczaja, że szumi w uszach i nie jest tak jak kiedyś. Z jedzeniem też jest, no jak widzicie, mam tutaj na przykład przy sobie moje gute, to znaczy taki podwieczorek, same owoce tutaj mam, błonnik. Nie jem teraz, wyeliminowałem jakoby nabiał z jedzenia, żeby lepiej właśnie żelazo wchłaniać, dlatego raczej, raczej nie będę teraz nabiałów jeść. I dużo, dużo mięs, dużo jajek na kolację też zjem, żeby jakoby te żelazo też wchłonąć, bo mam delikatną anemię. No ale tak jak mówię, jest, jest stabilnie, nasila się, noc jest taka do regeneracji, więc wydaje mi się, że mam bardzo, bardzo dobrą rutynę, rutynę dnia. Lepiej można nawet mi się tak, jak sobie cofniecie te kilka dni do tyłu na, na YouTubie, to zobaczycie, że wydaje mi się, że nawet się lepiej czuję niż podczas pierwszego cyklu B E P tak naprawdę. Mam nadzieję, że tak cały czas będzie kontynuować. Ale pamiętajcie, że to dzięki właśnie tej rutynie i systematyczności. Dlatego to jest bardzo ważne, żeby mieć tą, tą rutynę, rutynę, ciągle rutynę. Ok, tyle ode mnie. Trzymajcie cały czas za mnie kciuki. Jakbyście mieli jakieś pytanie, jestem tutaj dla Was. Dobra? Cześć.